A nie. A jak pan kręci?
Ciebie, Ciebie.
Ale dobre.
To jest wiara.
Tu jest wasze okno. Okno na świat. Tu wszystko możecie zapisać.
Co mam mówić?
Co chcesz.
Wiem, jeszcze mam czas, żeby się zastanowić. Jeszcze wszystko przed nami.
Zobaczymy, nie wiadomo.
Czas pokaże.
Pozdrawiam moją świnkę morską.
Nie mam swego ego, nie mam tożsamości, to jest dziwna sprawa, dziwny brak łączności. Nie mam swego ego, nie mam tożsamości, to jest dziwna sprawa, dziwny brak łączności.
W szkołach to jest okropność, proszę pana.
Nauczycieli trzeba tępić! Szkodę dzieciom robią! Kochamy panią od religii! I proszę cię, panie Osamie Bin Ladenie, abyś spuścił wielką, dużą bombę na naszą szkołę!
Ale jak nas tam nie będzie?
Różni ludzie okradają samochody, domy, a my palimy jointy. I tak jest dobrze.
W życiu jest fajnie, dopóki się nie skończy siedemnastego roku życia. W ten czas to już jest koniec zabawy życia. Można i siedzieć.
Pobiłem kogoś, wziąłem mu na przykład telefon komórkowy, siedzę pięć lat.
Albo Policjant pobije mnie, to nawet nie dostanie nagany, nie?
Mi się wiedzie dobrze, nie powiem.
Gdzie nie narzekam, ale mogłoby być lepiej.
Bo my harujemy w szkole, a rodzice se na kanapie leżą i se oglądają telewizję.
Nie można z nimi porozmawiać. Yy... Życie po prostu jest nagłe, nie, nie możemy z nimi porozmawiać. Tylko lekcje, yy, kolacja i koniec.
Mogłaby być jakaś praca, a nie ma.
Rodzice mi mówią, żebym się uczył, bo nie będzie przyszłości, a tak jak skończę tę szkołę, to gdzie pójdę do pracy? Mi zostanie tylko kradzież, nie?
Ludzie z wykształceniem wyższym chodzą na bezrobocie, a ci ludzie, którzy skończyli podstawówkę, mają większą płatną robotę z tego, że kradną.
Chciałbym no, no, normalnie żyć.
Yo, ziomki, jesteśmy z Poznania. Pozdrawiamy wszystkich kibiców Lecha, jesteśmy wiernymi kibicami, jesteśmy na każdym meczu i, i myślimy o tym, żeby Lech w końcu zdobył mistrza.
Przegramy mecz. Gdy go przegramy, to zrobić następnym tyle, aby go wygrać.
Trzeba będzie się przełamać, to nie tylko w sporcie jest.
I porażki, i wygrane kształtują w człowieku jakieś tam cechy, które mogą zdecydowanie pomóc.
To stajemy się, nie wiem, silniejsi.
Każdy człowiek <laughs> powinien coś robić w swoim życiu i choćby dla zabawy coś robić, a później może wiązać marzenia, jak coś się uda z tym.
Wizja zarabiania dużych pieniędzy w stosunkowo łatwy sposób poprzez grę y, lubianą pobudza do tego, by być coraz lepszym.
Jak tu wszyscy jesteśmy, to mi się wydaje, że po to tu jesteśmy, żeby coś osiągnąć właśnie.
Parę lat temu, kiedy byłem jeszcze chuliganem, paliłem papierosy, byłem, nie, byłem wstrętny, denerwowałem mamę, ale teraz jak patrzę na tę, na tą młodzież, która tak się, można powiedzieć, szlaja na te dziewczyny, jest mi przykro. Zamiast tego powinni się ruszyć na jakiś sport.
Ukończyć szkołę i mieć wyniki w sporcie. Jeszcze to, żeby w mojej rodzinie nie było przemocy ani alkoholu.
Trzeba dla siebie trenować, nie dlatego, nie dla zwycięstw, tylko dla siebie.
Zrobić coś dla siebie.
To mój kumpel normalnie. No. O, to jest pomidor. Ja jeszcze za dziesięć lat mogę być normalnie biznesmenem. Będę kierowcą wyścigowym Alfy Romeo.
Za dziesięć lat będę programistą. Będę bardzo dużo odkrywał w komputerach oraz je naprawiał.
Trenujemy wioślarstwo, jesteśmy z Rataj. Dobra, ja nie boję się przyszłości, ponieważ uważam, że dam sobie radę.
Bardzo dziękuję mojej rodzinie za to, jakiego mnie stworzyli. W całości.
Bardzo by było dobrze, gdybym poszedł w ślady ojca, to znaczy być policjantem. Jest to ciężka praca, ale za to jest satysfakcja z tej pracy.
Nie mam swego ego, nie mam tożsamości. To jest dziwna sprawa, dziwny brak łączności. Nie mam swego ego, nie mam tożsamości. To jest dziwna sprawa, dziwny brak łączności.
Tak, tak się trzyma pałę, rozumiesz? I walisz, nie? I tutaj obmiatasz, nie? Wywijasz, nie? Rozumiesz? Walcz.
Tam panie zaczepił mnie taki taki kener, panie tam do bicia.
Został naruszony mózgu płat czołowy. Patrząc na człowieka, widziałem dwie krowy.
Od chuja wszystkiego, do bicia się brał i wszystko, bo mi wypierdoli, powiada i tego.
Dokumenty, tak?
Ja pana, ja pana zaczepiłem też?
Do pudła i koniec, do roboty. Do kamieniołomu bym cię wziął.
Ja panu nałogi wziąłem.
Nie.
Nie wiem, o co jest problem.
Zgarnialiby cię, tam jabola żeś pił, tam jabola, z tą kobietą razem.
Jakie, jak, jakiego jabola? Ja kurwa wódkę kurwa piję, a nie kurwa jabola.
Tego pana przeprosić, tak?
Ale ja pana nie zaczepiłem. Bardzo przepraszam.
Rzeczą, która mi się nie podoba w, w świecie, to jest to, że ludzie nie, nie potrafią tolerować innych osób.
Mi się podoba w życiu miłość.
Chciałabym być wolna, mieć rodzinę.
Jeździć po całym świecie, pokazywać to, co robię, to, co kocham.